Witajcie! Zrobimy dzisiaj przepyszne bułeczki drożdżowe z domowego elektrycznego grilla. Nadzienie możecie użyć zupełnie różne, jakie tylko macie ochotę. Możecie dać mięso mielone, różne rodzaje warzyw, sosy, co chcecie. U mnie kurczak, frytki i trochę warzyw. Pod moje dzieci. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem w opisie. Zaczynamy od przygotowania drożdżowego ciasta. Mam w misie robota 520 g mąki pszennej. Dodaję sobie do niej ciepłe mleko i wodę. Mam tutaj 200 ml ciepłej wody i 100 ml ciepłego mleka. Musimy to zmieszać. Dodajemy jedno opakowanie suszonych drożdży, 8 gramów. Dodaję również jedną łyżeczkę cukru. A do mąki dosypuję sól. Również jedną łyżeczkę. Mieszam drożdże z cukrem, mlekiem i wodą i przelewam do mąki. I zaczynam wyrabiać ciasto. Jak składniki mi się połączą, to doleję jeszcze jedną łyżkę oleju. Ciasto wyrabiam kilka minut, aż wszystko dobrze mi się połączy. Wyrobione ciasto nakrywam folią spożywczą i odstawiam do wyrośnięcia na około 1 godzinę. Ciasto mi rośnie, to ja sobie przygotuję mięso. U mnie będzie to kurczak. 3 mam filety, takie niewielkie, dlatego aż 3. Jakbym miała większe, wystarczą spokojnie 2. Kroję w kostkę. Doprawiam przede wszystkim solą i do tego dowolną przyprawą, na przykład do kurczaka lub do gyrosa. Odrobina oleju mieszam i odstawiam na około pół godziny, 40 minut, akurat jak mi wyrośnie ciasto. Przygotuję sobie w międzyczasie również sos. Jogurt grecki, około 3-4 łyżek. Do tego jedna łyżka majonezu. Dodaję również coś dla ostrości, sriracha. Jeśli nie macie, możecie pominąć lub dodać troszkę ostrej papryki. I jeden ząbek czosnku. Oczywiście sól do smaku. Mieszam i sos już gotowy.
Po godzinie ciasto fajnie wyrosło. Przełożę sobie je na stolnicę, ale najpierw wybiję z niego całe powietrze. Podsypcie sobie jeszcze odrobinę mąką, żeby się nie lepiło. Musimy je teraz podzielić na około 14 części. Z każdej części formujemy kuleczkę i odkładamy na bok. Gotowe bułeczki nakrywamy ściereczką i odstawiamy jeszcze na około 15 minut, żeby się napuszyły. A my w tym czasie podsmażymy mięso. Na patelnię odrobina oleju i wrzucamy nasze mięso z kurczaka. Podsmażamy, aż się ładnie zarumieni. I gotowe. Grill już mocno rozgrzałam, bułeczki się fajnie napuszyły. Będziemy je wkładać, troszeczkę spłaszczając dłonią, do środka do grilla. Ale do środka również wkładam papier do pieczenia, tak żeby bułeczki nie dotykały grilla. Dociskam i smażę około 6-8 minut, nawet 10, jeśli macie słabszego grilla, aż będą chrupiące z zewnątrz. Gotowe, zdejmuję i smażę kolejne. Bułeczki jedne już usmażone, kolejne się smażą. Rozcinamy jedną bułeczkę w środku, tak z jednej strony, o, nie do końca. Smarujemy w środku sosem, do środka dajemy warzywa, mięsko, co chcecie. Ja daję mięsko, sałatę lodową, do niektórych pomidora, do niektórych nie, bo nie każdy lubi. Trochę frytek i jeszcze sosu. Ale to środek już dowolnie, co kto lubi. A że każdy lubi co innego, możecie sobie dowolnie zmieniać. I robimy kolejne. Jeśli podobał się Wam mój przepis, to próbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam Was również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!